Dzień dobry, Dariusz Owsiany. Witam Państwa w kolejnym odcinku OSOZ-TUTOR. Dzisiaj przedstawimy krótką prezentację na Państwa prośbę. Po ostatniej publikacji dotyczącej J P K prosiliście Państwo, by bardziej szczegółowo omówić przepisanie kodów G T U na karty towarów w systemie K S Apteka na podstawie bazy BLOZ. No to zaczynajmy. Aby przepisać kody G T U zero dziewięć na karty towarów, należy posiadać aktualną wersję bazy BLOZ. Baza BLOZ aktualizowana jest przez KAMSOFT S A w trybie dobowym, więc naszą operację zaczniemy od aktualizacji bazy BLOZ, by mieć pewność, że pracujemy na jak najbardziej aktualnych danych. Należy pamiętać, że na podstawie bazy BLOZ aktualizowane są tylko kody G T U zero dziewięć. Dodatkowo przypominam, że po stronie kart towarowych w aptece musimy zadbać o poprawność przypisania numerów BLOZ. Ale to temat na kolejną prezentację. W programie K S Apteka jest kilka miejsc, gdzie możemy pobierać i aktualizować bazę K S BLOZ. Pierwszym z nich jest moduł czterdzieści cztery Komunikacja. Z menu głównego modułu wybieramy pełny BLOZ. Kolejnym miejscem, gdzie można pobrać bazę BLOZ, jest moduł czternaście Magazyn. Z menu głównego modułu Magazyn wybieramy funkcję Poprawa leków i zakupów. Na ekranie wyświetli się tak zwany pajączek zmian. Następnie za pomocą funkcji Alt F dziesięć Aktualizuj BLOZ uruchamiamy procedurę aktualizacji bazy. Następnie wybieramy Internet, a w dalszej kolejności cała baza K S BLOZ. Niezależnie z którego miejsca przeprowadzimy aktualizację, system K S Apteka poprowadzi nas przez proces aktualizacji bazy BLOZ. Poinformuje, że trwa pobieranie bazy BLOZ. Następnie zada pytanie, czy chcesz dokonać aktualizacji bazy K S BLOZ z możliwością wyboru tak lub nie. Domyślnie klawisz wyboru ustawiony jest na tak oraz przedstawi informację o przewidywanym czasie zakończenia całego procesu. Na zakończenie procesu aktualizacji bazy BLOZ na ekranie wyświetli się informacja z raportem. Po tych czynnościach system jest gotowy do przeniesienia informacji z bazy K S BLOZ na karty towarowe w aptece. W dalszej kolejności w pajączku zmian wybieramy klawisz F pięć, Tworzenie bufora z aktualizacją. W wyświetlonym oknie Wybierz pola do aktualizacji należy zaznaczyć pole P K W I U, kod C N, kod G T U, a nasz wybór potwierdzić klawiszem F dwa Zatwierdź. Po zatwierdzeniu klawiszem F dwa system zacznie tworzyć bufor zmian. Po zakończeniu tego procesu na ekranie monitora zostanie przedstawiony komunikat o zakończeniu aktualizacji na podstawie bazy BLOZ z krótkim podsumowaniem. Tak przygotowany bufor leków należy przejrzeć i sprawdzić przed ostatecznym zatwierdzeniem zmian. W tym celu użyjemy klawisza F cztery Ręczna poprawa.
Po użyciu klawisza F cztery zostanie wyświetlone okno Buforowa poprawa listy leków. W oknie tym możemy przejrzeć lub poprawić pozycję przed zatwierdzeniem zmian na kartach leków. W tym celu posłuży nam szereg funkcji dostępnych w tym oknie. Gdy uznamy, że wpisy znajdujące się w buforze są poprawne, za pomocą klawisza F sześć korekta leków zatwierdzamy zmiany. Po naciśnięciu klawisza F sześć informacje z bufora są przenoszone bezpośrednio na karty leków. Proces zmian zostaje zakończony. Jeszcze raz przypominam, na podstawie bazy K S B L O S aktualizowane są tylko kody G T U zero dziewięć. Gdy zajdzie taka potrzeba, kod G T U można również ustawić lub zmienić ręcznie bezpośrednio na karcie leku. Dodatkową informację dotyczącą kodów G T U otrzymamy, klikając w ikonę I. To już wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki OSOZ-TUTOR.